czytam o sobie artykuły, które wychodzą, ale nie czytam komentarzy. Natomiast wiecie, jak to jest z tą naszą ciekawością ludzką. Czasem zwycięży i nie ukrywam, że czasem spojrzę, co tam się dzieje. Tak było też dziś. Zesklinowałam i wrzuciłam do siebie, ponieważ ja nie wyrażam zgody na takie zachowanie. Nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, żeby żeby coś takiego zrobić, naprawdę, uwierzcie mi, to jest dla mnie niepojęte nie mieć w sobie za empatii. Tam zostały przekroczone wszelkie granice. W sumie te granice zostały przekroczone już dawno. Na szczęście, jedna dobra rzecz, jaka, jaką mnie życie nauczyło, może nie jedną, ale jedną z wielu, to aby się tym naprawdę nie przejmować. Nie roztrzęsło, bo jedzie koło mnie ciężarówka, gdzie pisze skup koni i bydła. Ja jeszcze chwilę i kompletnie nie będę jadła mięsa. Jestem już na tej, na tej drodze właśnie ku temu. Nie przez to, że go nie lubię, tylko przez to, że nie jestem w stanie patrzeć na... Jezus, jeszcze ten kierowca ma taki wielki krzyż na... No. O, zobaczcie to. Taki wielki krzyż tam, zielony pomaga tym zwierzętom, co oni wiedzie na rzeźnie. No i widzicie straciłam wączek. Dobra, wracając. Nie. Chcę, żebyście wiedzieli jedno. Był czas, owszem, był czas, kiedy czytałam te komentarze, kiedy się nimi przejmowałam, kiedy bardzo we mnie uderzały, dobijały to, co jeszcze gdzieś tam we mnie żyło. Na tym etapie, na którym jestem teraz, słuchajcie, powiem to krótko. Nie można zabić kogoś, kto już nie żyje. I tak jest w moim przypadku. Owszem, robi mi się przykro. Uważam to za olbrzymią niesprawiedliwość, co tam się wyczynia. Uważam też, że olbrzymią niesprawiedliwością jest pozwalanie na takie komentarze napisanie tym osobom. Ta osoba powinna się leczyć, a nie pisać komentarze w internecie. Mm, powinny być osoby odpowiedzialne za to, za weryfikowanie tych osób, za, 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 za sprawczość tego, co tam się dzieje. Ale to nie ja jestem od tego. Bardzo łatwo jest na polskich portalach, nie wiem czy wiecie, dojść do to, kto to odpisał. Gorzej jest z Instagramem, z Facebookiem. Natomiast polskie portale to naprawdę nie jest wielkie awaj, żeby zgłosić i dojść. Tak jak ja to robiłam. Tylko wiecie, przychodzi czas w życiu człowieka, gdzie zajmujemy się zupełnie innymi rzeczami. Nie mówię, że ważniejszymi, bo mam kilka komentarzy, yy, które są zabezpieczone u notariusza zgodne z prawdą, które czekają, aż będę mieć więcej czasu i, i polotu aby spotkać się z tymi osobami w sądzie, które to, które to napisało oczywiście odnoszą się do mojego syna. A wracając kolejny raz do tych komentarzy, które udostępniłam słuchajcie, to jest nic. Gdybyście byli zmuszeni do uczestniczenia w tym, co spotkało mnie w życiu, na myśli stronę medialną, to może byście wtedy zrozumieli. Jak straszny potrafi być świat i ludzie. Yy, dlatego, wiecie co, na tej ciężarówce jeszcze, jeszcze pisze odpady z przodu. Na tej, co jest, skup ja Nie jestem w stanie się skupić na niczym, bo ta, ta ciężarówka cały czas ze mną jedzie. Jest krzyż na, na szybie, pod spodem pisze mu odpady, i, na, i z tyłu jest skup bydła. I to jest właśnie moja empatia. Zobaczyłam taką ciężarówkę na drodze i nie byłam w stanie się już skupić na na pierdołach, tak naprawdę, bo czym są hejterzy w stosunku do tego, co, o czym my rozmawiamy? Chciałam Wam jeszcze raz z serca złożyć najlepsze życzenia: przede wszystkim zdrowia na ten nowy rok i wiary, ale wiary w siebie, w to, że możecie udźwignąć całe swoje życie jak staram się to robić ja. I nie wstydźcie się upadać, bo to nic złego. A co do osób, które liczą na to, że w końcu się zamknę i zniknę... <grytanie> Happy year!